No hej, dzisiaj powiemy sobie o pięciu najważniejszych rzeczach, które powinieneś sobie przypomnieć przed powrotem na lekcję matematyki po wakacjach, bez których serio będzie ciężko. No to co? Zaczynamy. Numer jeden. Dodawanie ułamków. Podstawowym błędem, jaki można popełnić podczas dodawania ułamków, przykładowo dodajemy jedną drugą dodać dwie piąte, no to jest coś takiego, że sobie stwierdzamy, ok, tu mamy jedynkę, tu mamy dwójkę, ok, tu mamy dwójkę, tu mamy piątkę, no to co, dodajemy sobie e, osobno górę, osobno dół, prawda, i wychodzi nam trzy siódme. No i to jest błąd, którego nie powinniśmy powielać, zapominamy. Słuchajcie, dodawanie ułamków polega na tym, że musimy sprowadzić do tego samego mianownika, tak? Czyli yy, żeby tutaj na dole w tych ułamkach była ta sama liczba. No to co? Jedna druga dodać dwie piąte, jak to powinno wyglądać? Jeżeli mamy doprowadzić do tego, żeby w mianowniku była ta sama liczba, no to musimy sobie wyobrazić, ok, no to jaka liczba, tak? No pięć, no raczej nie, ponieważ musimy w taki sposób rozszerzyć sobie osobno lewy, jak i prawy ułamek, żebyśmy mieli po prostu, żeby ta liczba, która będzie tutaj na dole, była po prostu wielokrotnością dwójki i jednocześnie wielokrotnością piątki. Na przykład dziesięć, prawda? Bo zarówno dwa razy pięć daje nam dziesięć, jak i pięć razy dwa też nam daje dziesięć. Więc powinniśmy ten pierwszy ułamek sobie elegancko rozszerzyć i po prostu pomnożyć osobno górę razy pięć i osobno dół razy pięć. No i wtedy w mianowniku będziemy mieli dyszkę. No i taką samą rzecz możemy zrobić z tym drugim ułamkiem, czyli tą piątkę pomnożyć razy dwa, no i dwójkę również razy dwa, bo my nie tylko sobie tak zwiększamy mianownik, bo wtedy zupełnie zmienilibyśmy liczbę. No bo przecież yy, tak, dwie piąte no nie jest tym samym, co dwie dziesiąte, prawda? Więc takich rzeczy też nie możemy robić. Więc jeżeli my sobie rozszerzamy dół, to również musimy rozszerzyć górę, żeby zachować po prostu, słuchajcie, proporcje. No to co? Mamy lewy ułamek, to jest pięć dziesiątych, co nie? A prawy ułamek dodać cztery dziesiąte. No i w taki oto sposób, słuchajcie, mamy co? Mamy wspólny mianownik, elegancko. E, różne liczniki, no ale zasada jest taka, że w dodawaniu ułamków przepisujemy sobie ten mianownik, czyli w tym przypadku tą naszą dyszkę, tak, którą sobie wypracowaliśmy, a górę ze sobą dodajemy pięć, dodać cztery, daje nam po prostu dziewięć. No i mamy taki oto wynik.
To co? Potrenujemy sobie dalej. trzy siódme dodać pięć czternastych, prawda? Już wiemy, że nie możemy sobie dodawać mianowników, e, tylko powinniśmy poszukać wspólnego mianownika. No to co? Mam siódemkę mnożyć razy czternaście, a czternastkę razy siódemkę i tak mocno rozszerzyć sobie te dwa ułamki. Jest to jakieś wyjście, ale po co się tak męczyć? Po co? Nie ma żadnego sensu. Szukamy takiego mianownika, yy, który możemy stworzyć zarówno ze siódemki, jak i czternastki, po prostu jakąś wielokrotność. No i co nam się rzuca w oczy? No przecież czternastka jest wielokrotnością siódemki, prawda? Więc my z siódemki bez żadnego problemu jesteśmy w stanie przejść w czternastkę. Więc wystarczy, że siódemkę sobie pomnożymy razy dwa, no i musimy rozszerzyć cały ułamek, żeby nie zmienić wartości liczby, czyli trójeczkę też razy dwa, a tą prawą stronę co? No wystarczy, że ją zostawimy w świętym spokoju. No i mamy co? sześć czternastych dodać pięć czternastych. No i jak widzicie, elegancko mamy wspólny mianownik, różne liczniki, ale o to w tym chodzi. Dodajemy górę z górą, mamy jedenaście czternastych. No i cyk, obliczone. No i słuchajcie, tak dodaje się właśnie ułamki. Najważniejsze jest, żeby pamiętać, że nie możemy dodawać góry i dołu niezależnie od siebie. Wspólny mianownik. Wspólny mianownik to jest najważniejsze. Rozszerzamy dwa ułamki w taki sposób, żeby w dwóch ułamkach otrzymać taką samą liczbę na dole w mianowniku. I wtedy sobie górę dodajemy i elegancko. Słuchajcie, drugą najważniejszą rzeczą, którą trzeba pamiętać, jest to, że minus razy minus daje nam plus. No i słuchajcie, to będzie bardzo często się pojawiać, yy, ponieważ czasami trzeba będzie oszacować, czy ta liczba jest dodatnia, czy ujemna, jak to w ogóle działa. Słuchajcie, zasada jest taka, że parzysta liczba minusów daje nam wartość dodatnią, czyli jeżeli mam minus dwa razy minus trzy, prawda, to wynik to jest sześć na plusie. Dlaczego? No bo spójrzcie, mamy jeden minus, mamy drugi minus i zasada jest taka, że minus razy minus daje nam po prostu plus. Ok? Nie wiem, można sobie to w taki sposób wyobrazić, że widzicie, tutaj są dwie kreski, prawda? Te dwa minusiki. Te dwa minus jeden idzie pion poziomo, a drugi ustawia się pionowo i te dwa minusy przekształcają się i tworzą nam po prostu taki, no nie wiem, plus. Można sobie w różny sposób to tłumaczyć, ale generalnie zasada jest taka, że parzysta ilość minusów daje nam plus. Więc sobie to teraz tutaj zapiszemy w notatkach.
Tak, przykładowo, gdybyśmy mieli taką liczbę minus cztery razy pięć, no to co? Mamy nieparzystą ilość minusów, czyli minus cztery razy pięć to jest po prostu minus dwadzieścia. Tak? No dobra, okej, no to mamy dwa minusy, mamy jeden minus, rozumiemy. A to w takim przypadku? No to weźmy sobie jakiś skomplikowaną, e, skomplikowany ciąg mnożenia. Minus pięć razy minus dwa razy minus trzy razy minus jeden razy minus siedem razy, nawet niech będzie minus dwadzieścia jeden pięćdziesiątych. No i co? Dodatnia czy ujemna liczba? No, sprawdźmy, ile jest tych minusów. Spójrzcie, tu mamy jedną parę, tworzy plus. Tu mamy drugą parę, tworzy plus. Tu mamy trzecią parę, tworzy plus. Minusów jest ile? sześć, czyli parzysta ilość minusów, co oznacza, że, że te minusy połączą się właśnie w pary, każda z tych par będzie plusem, więc całość mnożenia jest jaka? Jest wartością dodatnią. Gdybyśmy mieli inny ciąg wyrażeń, na przykład taki, no to co? Liczy, zliczamy sobie te minusy. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Pięć minusów, prawda? Jak połączymy sobie w pary, tu mamy plus, tu też mamy plus, no ale tutaj nagle okazuje się, że mamy liczbę, która nie ma pary i ten minus nam po prostu w tym wyrażeniu zostanie. No i całość wyrażenia jest wartością ujemną. Więc to jest bardzo kolejna ważna rzecz. Czyli podsumowując, parzysta ilość minusów daje nam wartość dodatnią, a nieparzysta ilość minusów daje nam wartość ujemną. Idziemy dalej. Trzecią bardzo ważną rzeczą, która bardzo nam wszystko ułatwi, usprawni i przede wszystkim będzie robić to, że nasze wyliczenia będą szybkie, jest skracanie ułamków. Przykładowo, weźmy sobie liczbę osiem trzydziestych. Załóżmy, mamy jakiś tam wynik i wychodzi nam liczba osiem trzydziestych. I generalnie nie zostawiamy takiego wyniku, ponieważ musimy go skrócić. Czyli patrzymy sobie osobno na licznik i na mianownik i patrzymy, ok, czy zarówno ósemkę i trzydziestkę mogę przez jakąś liczbę podzielić. E, tak, czy jest jakaś taka wspólna liczba, przez którą i górę, i dół mogę podzielić. No i tak, zgadza się, bo zarówno osiem, jak i trzydzieści mogę skrócić przez ile? Przez dwa, prawda? No i mi wychodzi, że mam ile? Że mam po prostu cztery piętnaste, prawda? I tak właśnie skracamy. Idźmy dalej. Weźmy sobie coś bardziej skomplikowanego. Nie wiem, piętnaście sześćdziesiątych, co nie? Mamy piętnaście sześćdziesiątych, no to dobra, przez dwójkę na pewno nie, no bo piętnastka się nie podzieli na dwa, ale może na trzy. No i właściwie jest to prawda, bo Zarówno piętnastka, jak i sześćdziesiątka może się podzieli nam na trzy i da nam to wynik jaki? No pięć yy, dwudziestych, prawda? Ale czy to jest koniec? No nie, to nie jest koniec, bo zarówno piątka, jak i dwudziestka znowu możemy się, znowu się podzieli. Podzieli się przez co? Przez piątkę. No to mamy co? Jedną czwartą. Więc możecie sobie skracać przykładowo, nie wiem, w taki sposób, ale możecie też sobie skracać na przykład yy, w taki sposób. osiem, tak, dwudziestych czwartych, no i sobie skracamy na dwa, mamy cztery dwunaste, potem znowu na dwa sobie można skrócić dwie szóste, no i właściwie jeszcze raz na dwa można sobie skrócić jedna yy, trzecia, tak? I cyk, zapisać, że jest to po prostu jedna trzecia, więc każdy skraca tak jak woli, tak jak chce. Skracanie ułamków może być również bardzo przydatne, jeżeli mielibyśmy do czynienia z mnożeniem e, ułamków przez siebie, na przykład w takim oto przypadku. pięć dwunastych razy trzy dziesiąte. Oczywiście wiemy, że możemy sobie skracać ułamki jakby wśród liczb, które tworzą te ułamki, ale równie dobrze możemy je sobie skracać na krzyż, jeżeli mamy mnożenie ułamków, prawda? No bo co? Wiemy, że zarówno piątka, jak i ta dziesiątka podzielą się na pięć, prawda? Czyli sobie skrócimy i tu mamy jedynkę, tu mamy dwójkę. Oraz dwunastka i trójka też się mogą nam skrócić, bo obydwie te liczby są podzielne przez ile? Przez trzy i tu mamy jeden, tu mamy cztery. No i jak teraz sobie spojrzymy, to mamy co? Mamy po prostu jedną czwartą razy jedną drugą, co w konsekwencji daje nam jedną ósmą. Więc skracać też możemy ułamki, które mnożymy przez siebie. Proste, proste i bardzo szybkie. Czwartą rzeczą jest kojarzenie mniej więcej rodzajów liczb. Często w zadaniach pojawiają się takie słowa jak liczba całkowita, liczba naturalna, liczba niewymierna, wymierna, ale najważniejsza jest ta całkowita i naturalna. Powiedzmy sobie po prostu na przykładach. Możemy podzielić nasze rodzaje liczb właśnie na liczby naturalne oraz całkowite. No i jeszcze yy, wymierne, niewymierne, ale dzisiaj nas to nie interesuje, bo mówimy sobie o najważniejszych po prostu rzeczach. Liczby naturalne to są, można powiedzieć, liczby dodatnie, no takie po prostu, nie wiem, eleganckie. Yy, tak, czyli jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, ale też dziesięć, dwadzieścia jeden, tysiąc, pięć tysięcy dwieście trzydzieści cztery, no chyba widać, prawda? Jakie liczby to tworzą, ale również, yy, co warto mieć na uwadze, pytanie za milion punktów, czy zero jest liczbą naturalną?
No i tutaj już zaczynają się pewne wątpliwości, ale odpowiedź brzmi tak. zero jest liczbą naturalną. Słuchajcie, to jest wiedza z kategorii milionerzy, więc jeżeli kiedyś będziecie mieli okazję wystąpić w takim teleturnieju, pamiętajcie te słowa: zero jest liczbą naturalną. A co to są liczby całkowite? Liczby całkowite to są wszystkie te, które są naturalne, czyli też właśnie zero, jeden, dwa, trzy, dziesięć, dwadzieścia jeden, sześćdziesiąt, tysiąc dwieście pięćdziesiąt oraz ich ujemne odpowiedniki, czyli minus jeden, minus dwa, minus pięć, minus jedenaście, minus sześćset trzydzieści dwa. Proste, proste. No i słuchajcie, na koniec najważniejsza zasada. Po prostu nie dziel przez zero. Dzięki za dzisiaj. To jest MatmaufLorka. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymam kciuki za udany początek roku szkolnego. Subskrybujcie, lajkujcie, odwiedźcie też mojego TikToka, a tam jest dużo fajnych materiałów. No i co? Spędźmy ten rok szkolny razem. Dzięki za dzisiaj. Do następnego.